Wspaniała drużyna odważnych turbozaurów wszystkich uratują i z pomocą przybędą na czas. Gdy przyjaciół masz, wszystko jest możliwe. Jeśli wpadłeś w tarapaty, to rzuć krzykliwe turbozaury naprzód i szybkim krokiem turbozaury naprzód.
Turbozaury, naprzód! Tada!
Ku nowej przygodzie turbozaury naprzód. I już pomocą są, gdy przyjaciele tego chcą, to zawołają turbozaury naprzód.
Świetna robota, co nie? A?
Piotrusiu, jaki piękny zamek nam wyszedł, jak krzywa wieża w Pizie.
Właśnie, trzeba było go przechylić w prawo, chociaż zależy, z której strony na to spojrzeć.
Cześć! Ten zamek wyszedł wam trochę krzywo. Co nie, Felix?
Aha, a może go czymś podeprzeć?
W ogóle nie macie pojęcia o architekturze.
Jestem najlepszym architraktorem, archikratorem, architrekerem. Nieważne, zaraz wszystko zobaczycie. A teraz patrzcie i uczcie się, jak zawodowcy budują zamki.
Bruno, daj mi też posterować!
Nie przeszkadzaj mi, ucz się na razie od mistrza. Gotowe! Przed wami dzieło architektury. Potrzebowaliśmy tylko nowoczesnych rozwiązań. Ha! Dokładnie to chciałem udowodnić.
Piotrusiu, musimy zbudować zamek tak solidny jak u Bruna, a nawet lepszy.
No, ale nie da się tego zrobić bez sprzętu budowlanego.
Spokojnie, zaraz ją stamtąd sięgnę. Oj!
Pyki gotowe! Umyłam też piłkę! <laughs>
Cześć wszystkim! Potrzebujemy natychmiastowej pomocy!
Ja bardzo lubię pomagać.
Chcemy pokonać Bruna i Feliksa i zbudować zamek dwa razy większy niż ich.
Z przyjemnością pomożemy. Czy macie jakiś plan?
Ha! Aha! O! Tor wykopie piasek. Ból usypie wielki pagórek. Syrena zwilży piasek. Trak uformuje ściany i wieże, a Do i ja dopilnujemy, żeby nigdzie się nie przechyliły. A Kasia odwróci uwagę Bruna i Feliksa. Zer, dopilnuj, żeby nikt nam nie przeszkadzał.
Nie ma problemu.
Turbozaury naprzód!
Ale macie fajny samochód.
Właściwie to nie jest samochód, to koparka.
Możecie mi pomóc? Zgubiłam opaskę. Gdzieś w ogrodzie u babci.
<laughs> Pewnie.
Jest czysto.
Trak! No, teraz jest idealnie. Doskonała robota.
Nigdzie nie widzę twojej opaski.
To dziwne. A no tak, jest na mojej głowie.
A. Ojej, dobra robota. Przekopaliście mi cały ogród, moi pomocnicy. Tak, to był mój pomysł.
O, ale nas babcia Pola nakarmiła.
Tak, ledwo idę. Bruno, Felix, i co powiecie? Wow, super!
I co? Niby sam to wszystko zrobiłeś? Własnymi rękami?
I rękami, i nogami, i głową. Ale nie obyło się bez technologii. Potrzebowaliśmy nowoczesnych rozwiązań.
Chłopaki, chodźcie się z nami pobawić. Wystarczy miejsca dla każdego.
Dobra. Ja i Piotruś będziemy rycerzami.
A ja piękną damą.
A ja będę ziejącym ogniem smokiem, porywaczem księżniczek. <laughs>